Bardzo proszę.
Pomorska Telewizja Narodowa, sesja Rady Gdańska.
Panie Przewodniczący, ja myślę, że tak. Znaczy, żeby powiedzieć, że to jest ideał, to nie. To niestety musimy sobie powiedzieć jasno, że nie jest to idealny mechanizm współpracy. Natomiast myślę, że pewną swoją rolę spełnił, dlatego że pobudził uczelnie do tworzenia własnych spółek innowacyjnych i własnych inkubatorów wdrożeniowych B+L. I myślę, że to jest jakby jego znaczenie. Stąd widać, że uczelnie są tylko 1,3% każda udziałowcem tej spółki. One zdecydowanie zobaczyły jakby wyraźnie korzyści, które idą jednak z pracy nad nowościami i w konsekwencji ich wdrożeniami. Natomiast oczywiście jest kilka przedsięwzięć, tak jak mówię, które były prowadzone. Na to zostały nawet pozyskane pieniądze z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju lub od partnerów prywatnych, typu badania nad gazem łupkowym, typu badania biotechnologiczne, typu badania i sposób zagospodarowania zasobów Morza Bałtyckiego. I to są projekty, które fizycznie się teraz kończą, będą ich wyniki. Czy będą wdrożenia? Nie wiem. Wydaje się, że jeszcze chyba to nie jest ten, jeszcze nie udało się na tyle ich wyinkubować, żeby mówić o tym, że tak, ktoś kupi licencję, wejdzie w ten akurat w to rozwiązanie. Gaz łupkowy, polityczna decyzja zupełnie jakby obok nas, strategiczna decyzja zarówno Unii Europejskiej, jak i kwestie związane z technologiami, które dzisiaj przy tej
Dobra, dobra. Ja nie mam statywu dzisiaj, muszę rękę tak trzymać. Ale nie ma go.
Nie wypada.
niskiej cenie ropy i gazu nie są znowu opłacalne.
Nie wypada. Nie wypada.
Więc to myślę, że taki jest
Oj, nie bądźcie tacy uciążliwi dla dziennikarzy.
My nie jesteśmy, tak.
system wspierania tej
No przecież, no, ale kto tu będzie patrzył?
Ale to nie wypada.
łączności.
Tak naprawdę to.
Dobra, dobra, to będę stał.
Zobaczymy. No, myślę, że talent pool będzie takim już ostatecznym wskaźnikiem. Znaczy, jeżeli on nie zadziała, no to myślę, że trzeba będzie się bardzo mocno zastanowić nad tym, jak dalej
Musiałem usiąść, chciałem, ale poprosił mnie dyrektor Rady Miasta, bo to jest miejsce radnego.
budować, czy w ogóle budować tą relację, czy ją zostawić samą sobie. Pamiętajmy, że my jesteśmy na to odpowiedzialni. Gdańsk słynie z tego, że jest dosyć innowacyjnym miastem.
No niestety. Muszę stać.
Myślę, że jednym z najbardziej innowacyjnych w Polsce. I wdrażamy różne nowe technologie w różnych obszarach i tutaj również chcemy budować inne, bardziej nowoczesne podejście do łączenia biznesu z administracją i nauką.
Dziękuję bardzo. Pan radny Jerzy Milewski.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, odnoszę wrażenie, że po raz kolejny wysłuchałem wypowiedzi na temat innowacyjności, która świadczy o tym, że mówiący kompletnie nie rozumie, o czym mówi.
Chcę zapytać o kilka rzeczy na początek, żeby upewnić się co do mojej tezy. Czy pan może powiedzieć, jak do tej pory budżet skonsumowała Innobaltica? To po pierwsze. Po drugie, jak zrozumiałem, twierdził pan, że żadnych wdrożeń do tej pory z tej organizacji nie było. Po trzecie, jaka jest struktura rodzajowa kosztów za jakiś ostatni rok?
Słucham, panie radny, słucham.
Nie, za pół roku, ostatni czy za ostatni rok.
Pan radny chciałby udzielić wywiadu dla Pomorskiej Telewizji Narodowej tutaj.
Czy mówiąc krótko, na co idą pieniądze
Ten pan?
Tak.
z Innobaltic?
To zapraszam.
Lech Kaźmierczak.
Po wtóre, czy może powiedzieć, ile mikroprzedsiębiorstw
Pan chciał wywiadu udzielić w Pomorskiej Telewizji Narodowej?
Że tutaj kolega chciał może coś zaproponować innego, może coś nie zrozumiał.
gospodarczych skorzystało cokolwiek mając film Innobaltic?
Aha, rozumiem.
Po wtóre, chcę powiedzieć, że jeżeli dotacje publiczne mają wspierać badania i rozwój w firmach typu GPEC, to znaczy, że kompletnie nie rozumiemy tego, do czego powinny służyć pieniądze publiczne, a na pewno nie powinny służyć do finansowania projektów w dużych przedsiębiorstwach typu GPEC.
To jakieś niedomówienie.
To znaczy, że kompletnie nie rozumiemy mechanizmów, które rządzą wzrostem innowacyjności, na której to drodze jesteśmy na samym początku. Dużo by tutaj mówić, ale na początek poproszę te kilka informacji od pana prezydenta, żeby zorientować się, czy pan rozumie, o czym pan mówi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Sekundę, panie prezydencie. Proszę.
Znaczy, odpowiem w ten sposób, że pewnie gdybyśmy się spotkali z przedstawicielami prezydenta na komisji, po pierwsze dostałby pan bardzo dokładne informacje, które postaram się również w miarę dokładne panu udzielić teraz, ale myślę, że dokładnie komisje są do tego, żebyśmy się tam spotykali i o tych rzeczach dokładnie rozmawiali. Jeśli pan by sobie zażyczył albo zerknął w budżet zeszłoroczny, w rozliczenie, tam też są pewne dane, które dokładnie odpowiadają na to, o co pan pyta, czyli na przykład, że przychody tej spółki to jest 2 miliony złotych rocznie, a strata około 500 tysięcy. O tym, że ta spółka realizowała przez ostatnie 3 lata również zadania marszałkowskie, czyli właśnie mikrowdrożenia. Ile ich było? Panu na to pytanie nie odpowiem, dlatego że to był jeden z wydziałów, który zajmował się redystrybucją innowacyjnością wśród mikroprzedsiębiorstw, czyli osób fizycznych rozpoczynających działalność. Tam je obejmował mentoringiem i rozliczył te projekty. I on fizycznie, marszałek województwa pomorskiego, te zadania na ostatnie półtorej roku ulokował w tej spółce, łącznie z zasobami ludzkimi, które dzisiaj zostały, albo wróciły do Urzędu Marszałkowskiego, ponieważ ten projekt się zamyka, zamknął fizycznie z 31 grudnia 2015 roku. Innobaltica startowała drugą jego edycję. Komisja Europejska tej akurat formy wspierania mikroprzedsiębiorstw nie uzyskała akceptacji z punktu widzenia Komisji Europejskiej, nie marszałka, aplikowała o to.
Jeśli chodzi o te projekty, na które uzyskano wsparcie i które były przygotowywane i będą jeszcze rozliczane w budżecie ponad 300 tysięcy złotych do końca roku, wpływów 300 tysięcy. To jest Bio, Ekochem, Nano Plus, Plus i Biogaz. Natomiast to, co jest dosyć istotne moim zdaniem, to właśnie błąd myślowy, z którym mamy tutaj do czynienia, pana i mój. Ja myślę o BNR, czyli badaniach i rozwój, zupełnie inaczej niż pan to postrzega. Panu się wydaje, że badania i rozwój są tylko dla małych przedsiębiorstw, mikroprzedsiębiorstw, a chciałem zwrócić uwagę, że Orlen, spółka państwowa, którą państwo dzisiaj zarządzacie, pociągnął ponad 38 milionów złotych na badania i rozwój, urządzenie własnego parku. Tego nie udało się Lotosowi, bo Lotos zainwestował nie w badania i rozwój, ale zainwestował w rozbudowę swojej rafinerii. Czy to był dobry kierunek? Nie wiem, czas pokaże. Natomiast to pokazuje, że GPEC, mimo tego, że jest spółką gminną, również ma prawo dostępu do pieniędzy publicznych na badania i rozwój, ponieważ technologii, mam nadzieję, że pan to wie, technologii użytecznej przewytwarzania ciepła systemowego, niskoparametrowego, 65 stopni, to jest ciepło systemowe płynące w głównych rurach, nie ma na dzisiaj jako skutecznej w Europie i na świecie do wdrożenia. I stąd podjęliśmy to zadanie. Innym bodźcem była między innymi również zakład termicznej obróbki odpadów i projekty rozbudowy sieci systemowego ciepła i zużywanie systemowego ciepła, a nie energii elektrycznej do produkcji chłodu. I to jest po prostu ta różnica. Dzisiaj chłód produkujemy sprężarkami z energii elektrycznej. Taki jest system światowy. A my chcemy tutaj zaistnieć trochę w innym obszarze, bo mamy w pewnych obszarach, szczególnie letnich, nadmiary produkcji ciepła, co powoduje, że musimy podnieść koszty produkcji ciepła w zimie, bo musimy wyłączać bloki energetyczne latem. I myślę, że właśnie GPEC jest niczym innym jak podmiotem, który wkładając własny kapitał do pieniędzy publicznych przeznaczanych na badania i rozwój, może stać się beneficjentem bardzo ważnego i ciekawego rozwiązania, które nie będzie wielkości biurowca, tylko będzie wielkości zbliżonej gabarytami jak reduktory temperatury i wszelkiego rodzaju pompy związane z klimatyzatorami dzisiaj używanymi.
Czy lampy, co tam jest przy trybunie, można obniżyć, bo tam twarz zasłania, wiesz? Tą lampę, co jest na mównicy, żeby ją obniżyć, bo twarz zasłania, jak się filmuje, wiesz?
I tak to wygląda badanie i rozwój. To nie jest powiedziane, że tylko małe podmioty albo mikropodmioty.
Można ją przeciąć do dołu.
Wszystkie podmioty. Chodzi tylko o to, żeby dać impuls do innowacyjności.
Dasz radę? Weź.
Czy mam pojęcie na temat innowacyjności?
Boi się prezydenta.
Bo pan powiedział, że nie ma pojęcia. Tak, myślę, że może nie mam największego pojęcia, ale myślę, że nie mniejsze niż pan. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.